Moi drodzy, to jest drugi dzień naszych rekolekcyjnych zamyśleń i jak wspomniałem wczoraj, ten czas, który Pan Bóg wybrał dla nas u początku radosnego oczekiwania na Jego przyjście, jest czasem szczególnej łaski. Bóg udziela się poprzez swojego Ducha Twojemu sercu, aczkolwiek owocność tego czasu zależy od Twojego serca, od tego, na ile Ty pozwalasz Panu Bogu poprzez pośrednictwo Maryi, bo jej te rekolekcje są zadedykowane, na ile Ty pozwalasz Panu Bogu, aby Twoje serce zostało zmiękczone łaską, zostało przemienione i ostatecznie zachowane na życie wieczne. Bo stawka jest jaka? Stawka jest Twoja wieczność. Często jak składamy sobie życzenia, a niedługo takowe będziemy sobie składać, to co często mówimy? O, żeby zdrówko było, to wszystko będzie. Zdrówko jest najważniejsze. No ale co? Chcesz być w piekle zdrowy? To nic nikomu nie pomoże. Dlatego tu nie o zdrowie chodzi. Chodzi o twoje wieczne zbawienie. Cóż ci po zdrówku, skoro zostaniesz potępiony? Chodzi o wieczne zbawienie. To jest stawka. I Bóg powołał cię do życia, pragnąc, abyś ty odzwierciedlił w sobie to piękno, które On zamierzył wobec ciebie. I tym pięknem, tym wzorem naszym jest kto? Nasza Matka, Maryja. Zachowana od grzechu, dlatego iż stała się Matką Boga. Nie oznacza to wcale, iż ona w życiu się nie zmagała. Jak mówił Jan Paweł II w Redemptoris Mater, mówił, że ona szła w ciemności wiary, w pielgrzymce wiary. Tak jak każdy człowiek się zmagając w swojej wierze, w posłuszeństwie wobec Ojca. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o takiej niezwykłej cesze Maryi, która to zapisana jest w Piśmie Świętym. Tak <clears throat> a propos, to każdy z nas ma Pismo Święte, prawda? No, mieć to jeszcze nie sztuka, ale każdy z nas czyta. Wiedziałem, że się zaczną schody. To zachęcam do czytania Słowa Bożego, może nie tyle do samego czytania, co do rozważania. Przypomina mi się taka historia z mojego życia, jak chodziłem w Szczecinie po kolędzie, to po takich dużych blokach, tam mieszkało kilkadziesiąt rodzin, to takie Pismo Święte było przenośne. Jak ja wychodziłem z jednej rodziny, to szybciutko tam zanosili do drugiej i tak mówię, coś <laughs> podobna okładka, wszyscy mają w tym bloku to samo Pismo Święte. Okazało się, że to było jedno, jedyne na cały blok, ale niektórzy mieli Pismo Święte i stało tak pięknie pomiędzy książkami, a zakurzone Mam nadzieję, że u was tak nie jest, że wy jednak Słowo Boże rozważacie, bo oprócz Eucharystii, jak mówi Sobór Watykański II, to jest druga co do ważności obecność Boga pośrodku nas. Ale wracając do wspomnianego tematu. Otóż w Ewangelii Świętego Łukasza mamy w scenie zwiastowania, zresztą przepiękna scena, naprawdę przepiękna, kiedy przychodzi posłaniec Boży, Archanioł Gabriel, żeby zwiastować Maryi wymarzoną i wyśnioną i wyczekiwaną wieść. Zostaniesz matką Mesjasza, Jezusa Chrystusa. I Maryja podejmuje niezwykle inteligentny, jeśli można tak powiedzieć, dialog z aniołem. Nie skacze do góry, jak my byśmy to uczynili. O, wybrana, wyjątkowa i najwspanialsza na świecie. Maryja rozważa, co ma to oznaczać. Rozważa, rozeznaje wolę Bożą. A anioł do niej mówi: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga, oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Duch Święty stąpi na ciebie i okryje cię. Dlatego święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Ale jest tu taki moment, ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby to oznaczać. Rozważa. Maryja posiada serce rozważne, rozważające. Inaczej moglibyśmy to sparafrazować: serce modlące się. Znowu, kiedy pasterze po objawieniu się im aniołów idą, aby odnaleźć Jezusa, znajdują Maryję, Józefa i Jezusa, dzielą się tą wiadomością, to znowu Maryja ze zdziwieniem rozważa i zachowuje wiernie w swoim sercu. A kiedy odnajduje po poszukiwaniu z bólem serca dwunastoletniego już Jezusa w świątyni, kiedy Jezus odpowiada: czemuście mnie szukali, czy nie wiedzieliście, że powinien być w sprawach mego Ojca, to znowu Maryja zachowuje w swoim sercu, rozważa. A zatem dochodzimy dzisiaj do bardzo istotnego tematu. Skoro taka jest nasza matka, rozważna, modląca się, zachowująca wiernie w swoim sercu, to ja mam do ciebie pytanie. Czy tak jest serce jej córki i jej syna? Czyli mające relację do Boga, inaczej modlące się.
No i proszę, powiedz mi, jak ty się modlisz. <laughs> Żeby powiedzieć, jak się modlę, to trzeba powiedzieć, zapytać, czy w ogóle się modlę. Może tylko tak po łebkach i jak jestem w samochodzie, jadąc do pracy. No jest to ważna modlitwa, ale czy tak sobie tylko wyobrażasz twoją relację do Pana Boga? W samochodzie? Rozproszony do pracy? I tutaj, moi drodzy, dochodzimy do takiego bardzo istotnego, fundamentalnego w zasadzie dla nas tematu mojej relacji do Pana Boga. Maryja rozważa, zachowuje, a poznawszy wolę Bożą, jak Łukasz później zapisze, natychmiast uda się w góry. Poznawszy, natychmiast uda się w góry. A my ociężali, zostawiamy modlitwę gdzieś tam na koniec dnia, a później jesteśmy tak zmęczeni, że zasypiamy przed ołtarzem adoracji, czyli telewizorem. Rozważne, modlące się, zachowujące Boże słowa w sercu. Czy naśladuje swoją matkę? Słuchaj, bez tej relacji nie możesz mówić, że jesteś człowiekiem wiary. I to musi być najcenniejszy czas w twoim dniu. To nie mogą być jakieś ochłapy chwil, które ci zostają. Pamiętam, że kiedy uczyłem w szkole średniej klasę maturalną, to na tablicy zrobiłem taką tabelkę i mówię: słuchajcie kochani, a teraz wymieniamy rzeczy, które są dla was ważne i którym to rzeczom dedykujecie wasz czas. No oczywiście na pierwszym miejscu było co? Nauka. No tam 6 godzin w szkole, później trzeba było wykonać zadania, które zostały zadane, kolejne 2 godziny, później tam odpoczynek, parę godzin przy komputerze i tak dalej, i tak dalej. No ile czasu zostało na modlitwę? 2 minuty? Może. I ty chcesz mi powiedzieć, że to jest wiara? No proszę cię, nie rozśmieszaj mnie. Jak wygląda twoja modlitwa? Dlaczego Maryja została wybrana i anioł do niej mówi: pełna łaski, bądź pozdrowiona pełna łaski? Dlatego, że ona była gotowa przyjąć tą łaskę, będąc w nieustannej relacji do Ojca. I dlatego stała się nową Arką Przymierza. Stała się matką wszystkich ludzi, pod krzyżem rodząc w bólach dzieci do nowego życia. Dlaczego ty nie naśladujesz Maryi?
Jaki masz problem? I wiesz, <laughs> no właśnie, wiesz, gdy chodzi o pieniążek, no to każdy z nas wyciąga książeczkę czekową, no tak, tu mnie na to stać, tu mnie na to nie stać, no tu musimy troszkę przycisnąć pasa. Jakoś tak każdy jest rozgarnięty w tej kwestii. Natomiast kiedy przychodzi do życia duchowego, radosna twórczość. No, dzisiaj czuję się dobrze, więc ewentualnie coś tam szepnę. Ale jak już jestem zmęczony albo najdzie mnie jakaś handra, komu tam do modlitwy? No nie, no przecież jesteśmy bardzo tacy nastrojowi, jeśli chodzi o modlitwę. Natomiast jeśli chodzi o pieniążek, no to nie, nie ma zmiłuj się. Świątek, piątek, niedziela i do pracy. Natomiast to, co jest najistotniejsze, od czego zależy twoje zbawienie, to jesteśmy bardzo leniwi. I Maryja, jak się gdzieś ukazuje, to niejednokrotnie płacze. Nie wiem, czy słyszeliście o takiej miejscowości w Japonii, Akita. Na przedmieściach, w małym klasztorze u sióstr figura Matki Bożej zaczyna krwawić łzami. I podczas jednych z objawień Maryja mówi tak jednej z sióstr zakonnych. Jak już ci powiedziałam, jeżeli ludzie nie będą żałować i nie poprawią się, Ojciec wymierzy straszliwą karę całej ludzkości. Będzie to kara większa od potopu, taka, jakiej przedtem nigdy nie widziano. Ogień spadnie z nieba i zmiecie wielką część ludzkości, dobrych i złych, nie oszczędzając ani kapłanów, ani wiernych. Ci, którzy przeżyją, będą się czuli tak bardzo udręczeni, że będą zazdrościć umarłym. Jedynym środkiem obrony, jaki zostanie, jest różaniec i znak pozostawiony przez mojego syna. Codziennie módlcie się na różańcu, módlcie się za papieża, biskupów i kapłanów. Nie przytaczam ci tego, żeby cię straszyć ani siebie, bo Pan Bóg nie chce, żebyśmy Go kochali z powodu strachu. Ale Matka Boża, widząc, iż jej dzieci idą na zatracenie, do piekła, to robi wszystko, żeby nas obudzić, wyrwać z letargu. Bo życie jest króciutkie. No, nie widzisz tego, jak stajesz codziennie przed lustrem? Jak nasza biologia coraz bardziej się starzeje.
Jak coraz bardziej stajemy się młodsi do nieba i dojrzewamy. Nie widzisz? I co, chcesz tak wszystko przepuścić przez palce? Zniweczyć cały dar Boży w sobie, całe Królestwo Boże, które w tobie jest? I uzależnić to od swoich fochów i kaprysów? Chcesz to zrobić? Dlatego Maryja płacze, bo widzi, jak jej dzieci ignorują Boga. A szatan robi wszystko, żeby przekonać nas, że Pan Bóg jest nieprzyjacielem twojego szczęścia. No nic mi nie wolno, nic mi tego mi nie wolno, tego mi nie wolno. Coś co, nie mogę się w życiu pocieszyć? Możesz. Ale nie na sposób grzeszny. Dlatego Maryja płacze i mówi różaniec. Rozumiesz? Różaniec. Zobacz, jaka jest to piękna modlitwa. Raduj się, Maryjo. My mówimy zdrowaś, no, Ave Maria. Módl się i wiesz, jak się odmawia różaniec, prawda? No, nie pytam cię, no, bo na pewno znasz, ale jednym ze sposobów jest to, że wymawiamy zdrowaś Maryjo, łaski pełna, a w tym samym czasie rozważamy, myślimy o tej tajemnicy, którą zapowiedzieliśmy przed każdym dziesiątkiem. Raduj się, Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę naszej śmierci. Zobacz, jak jest głębia. I to nie jest modlitwa starszych ludzi, którzy nie wiedzą, co z czasem zrobić, to nóżki wyciągają do pięknie palącego się kominka i wtedy właśnie już zmawiają. Nie. To jest modlitwa niezwykłej głębi kontemplacji. Dlatego prosiłem Cię, żebyś, jeżeli nie modlisz się na różańcu, to zacznij od dziesiątka. Nie szalej, bo nie od razu Kraków zbudowano i też, wiesz, w życiu duchowym się rośnie. Nie wolno się napychać od razu, bo się zadławisz. Też. Powoli. Dziesiątek. Matka Boża poprowadzi Cię do więcej. Ale dziesiątek chociaż. Sercem. Sercem. Nie klep modlitwy, bo to przykrość sprawiasz Panu Bogu. Takim klepaniem, bezmyślnością. Nie wiem, co mówię, gdzie jestem, aby coś tam się działo. I później, to był 1973 rok, to trwało jeszcze to objawienie dłużej. I anioł stróż tej siostrze Kiedy po raz ostatni się ukazał, wyjaśnił jej znaczenie łez Maryi. Mówi tak. Nie dziw się, że widzisz Matkę Bożą płaczącą. Ona płacze, bo pragnie nawrócenia jak największej liczby ludzi. Chce, by za jej wstawiennictwem dusze poświęciły się Jezusowi i Ojcu. Jest tak dlatego, że wiara wasza jest słaba. A dlaczego jest słaba? No bo się nie modlimy. A jak się modlimy, to po łebkach. Byle jak. Naprawdę, wiesz co, gdybyś, to taki, wiesz, test. Jakbyś tak, wiesz, na kartce sobie wypisał, no ile ja czasu się modlę i nie chodzi tu oczywiście, bo chodzi o serce zaangażowane, może to być minuta, ale sercem niż godzina klepania to nie jest Panu Bogu. Ale to wypisz sobie na kartce, ile tak rzeczywiście trwasz na modlitwie. No, byłby trochę wstyd, co? O ciało każdy potrafi zadbać, a to kawka, a to tam coś se dogodzić, a to jeszcze, żeby te kubki smakowe tak troszkę podrasować. Ale <laughs> jeśli chodzi o wiarę, no naszą relację do Pana Boga jest nie za bardzo. A więc Maryja ma serce rozważne, zachowujące, pełne łaski, ze względu na swoją relację do Boga. Ona, która musi w Jezusie, który jest człowiekiem, rozpoznać Boga, a później jest Mu posłuszna i razem z Nim jest posłuszna Ojcu i staje się przez to współodkupicielką. Kiedy przenika jej serce miecz boleści. Miecz, czyli twoje i moje draństwa. Grzech. Albo taka obojętność. No niby jestem wierzący, ale co to jest niby? No niby jestem, ale to jest wszystko na niby. Pamiętasz taki tekst z ostatniej księgi Nowego Testamentu, z Apokalipsy, gdzie Duch mówi do kościołów: jesteś ani zimny, ani gorący, a skoro taki jesteś, ani zimny, ani gorący, to pocznę cię wyrzucać z ust moich. No właśnie tak Panu Bogu świeczkę, wiecie, znacie to powiedzenie, i diabłu ogarek. Tak troszkę, o, troszkę tu, troszkę tam. A nic na poważnie. Nic z sercem. Dlatego obudź się. Obudź się. Zobacz, gdybyś miał taki wzrok wiary, to jest tylko nasza intuicja wiary. Ale zobacz, co tu się dzieje.
Byłem teraz długi czas w Ziemi Świętej i na Golgocie w Bazylice Grobu Pańskiego w Jerozolimie widziałem, jak ludzie przychodzą i tam dotykają to miejsce ukrzyżowania Pana Jezusa. I tłoczą się oczywiście tam zdjęcia i tak dalej. A obok niedaleko kaplica z Najświętszym Sakramentem i pustki. Nikogo nie ma. A on tam żywy. A tu tylko miejsce, gdzie był ukrzyżowany. A tutaj dzieje się męka śmierci, zmartwychwstanie. I nikt się nie ciśnie. Zobacz, jaki paradoks. I tutaj są obecni nasi aniołowie, stróżowie, archaniołowie. I jest Matka. Mówiliśmy o tym wczoraj. I Jezus, Jego testamentalne słowa. To jest twoja matka. A to jest, matko, twoje dziecko. I ona wzięła to na poważnie, że ty jesteś jej dzieckiem, ale ty niestety nie wziąłeś tego na poważnie. Często tak jak widzimy dziecko z mamą, to mówimy, o, takie podobne do mamy. Ty jesteś podobny do Maryi? I wiesz co, tu nie chodzi o jakieś tam pobożne wzruszania się, bo to nam łatwo przychodzi. Ale to musi być konkret miłości. Pośrodku zmagania się, kiedy mi jest naprawdę nie do śmiechu, a się uśmiecham, skrywam przed innymi to, co się we mnie dzieje. Kiedy wcale mi nie jest do pomocy, ale pomagam ze względu na Pana Jezusa. Kiedy wolałbym się użalać nad sobą, to skrywam to dla Niego, żeby użalić się nad innym. To jest miłość prawdziwa. I zacznij tak, krok po kroku, pośrodku upadków, zmagań. To Jezus kocha. I nie kontempluj swojej nędzy i grzechów nieustannie. Żałuj za nie. Ale patrz na Jezusa, tak jak Ona. I dlatego Ona przeniosła pod krzyżem bolesna Pani, kiedy wszyscy stracili wiarę. Albo przynajmniej ona była załamana. To ona przeniosła rodzący się Kościół w poranek Wielkanocny. Ona. Taka jest nasza mama. A ty co i ja? I wiesz, tu naprawdę nie ma co się pieścić. Trzeba zakazywać rękawy i konkretnie. I dlatego pytam cię, jak dzisiaj przyjdziesz do chałupy, proszę usiądź sobie, kiedy będziesz się modlił? Kiedy ja będę się modlił? I ile czasu?
Bo to właśnie taka radosna twórczość. Coś tam się pogada w kościele i tam pójdziemy, no dobra i tam. Nie. Kiedy i ile czasu? No, niektórzy zaraz mówią, no wiecie, ja to nie mogę, to cały dzień później pracuję, to będzie mi się chciało spać. Słuchaj, bajek mi nie opowiadaj. Będziesz miał siłę, nie martw się. 5 minut, wstań wcześniej rano, 10, ale niech to będzie twoje spotkanie. To kto ci ma pobłogosławić na dzień? Kto ma cię ustrzec od zła? Kto ma cię przenieść przez trudności? To ona to uczyni. Ale Bóg nigdy nie złamie daru, jakim nam dał, jakim jest nasza wolna wola. Kto ciebie przeniesie? I wieczorem tak samo. A w ciągu dnia, kiedy pracujesz czy coś tam robisz, to mówisz: Panie Jezu, zobacz, nie wiem, irytuje mnie to, wiesz, mam tego wszystkiego serdecznie dosyć, pomóż mi. To jest modlitwa dziecka, nieudawana modlitwa, która płynie z serca. I taka była nasza matka. Dlatego tak garnęli się do niej apostołowie. Kiedy on odszedł do nieba, to byli przy niej. Jak oni bardzo musieli ją kochać. Jaka ona musi być piękna. Miłością serca swego. A ty i ja co? I dlatego ona płacze. Bo jej dzieci po prostu są w letargu. Dlatego, wiesz, naprawdę obudź się. Obudź się. Nie może być tak dłużej. I to musi być konkret. Nie załamuj się upadkami. One będą. Jesteśmy słabi. Ale to musi być codzienne staranie się, aby w moim życiu została odzwierciedlona na wzór Maryi miłość pośrodku zmagań. I wtedy dopiero ludzie będą do ciebie lgnąć. Nie dlatego, że będziesz pięknie mówił, ale dlatego, że tu uśmiech, tam drobne słówko, tu pomoc. Maryja, proszę Cię, żebyś ani Ty, ani ja nie był przyczyną płaczu matki. Gdybyś Ty to zobaczył. Gdybyś Ty to zobaczył, jestem przekonany, że Ty i ja naprawdę byśmy się przemienili. Jak matka płacze, bo ona wie, jakie są konsekwencje naszego dziadostwa. I ona prosi swoją córkę i syna: weź udział w mojej misji ratowania świata. Weź udział.
No powiedz mi, kiedy tam modliłeś się w intencjach Matki Bożej? No kiedy? Nie zawsze tylko samolubni na sobie, skupieni. Ale kiedy tak, żeby pocieszyć jej serce? Zawsze przychodzimy, tylko biadolimy o sobie. Ale kiedy, żeby złączyć się z jej sercem i wynagradzać? No kiedy? Naprawdę życie jest krótkie, bez względu na to, ile masz lat. Dlatego, wiesz, całym swoim sercem, jak cię prosiłem wczoraj, przychodź parę minut wcześniej na mszę świętą. Poproś ją, żeby ona przygotowała cię do usłyszenia słowa i przyjęcia ciała Chrystusa. I zobacz, jak jesteś szczęśliwy w tej parafii. Jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Powiedz mi, kiedy byłeś ostatnio tak, od tak nic z niczego, żeby przyjść, pokłonić się Jezusowi i powiedzieć, kocham cię i przepraszam. No kiedy? Nie masz czasu, tam, wiesz. No kiedy? I ksiądz Tomasz ma jeszcze w planie wprawę adorację przed każdą mszą świętą. No pięknie. Tylko żeby ktoś to zrozumiał. Żeby ktoś to zrozumiał. Byście musieli parę kościołów Władysławów dobudować. Gdyby ktoś to zrozumiał. Kto tu jest? Kto na ciebie czeka? Dlatego prośmy Matkę Bożą, żeby ona nasze serce wyrwała z letargu. Żeby to serce stało się gorące. Stawało się pośrodku zmagań, oczywiście. Wiesz, jak to jest w życiu. Pośrodku zmagań. Ale jak jej zadedykujesz swoje życie, chociaż ty zapomniesz, że taki akt uczyniłeś, to ona o tym akcie nigdy nie zapomni. Nigdy. I ona ci wyratuje. I wyratuje tych, którzy zostaną przez ciebie jej sercu zawierzeni. Dlatego zadanie, wczoraj było zadanie, dzisiaj kolejne. Kiedy się będę modlił? Ile czasu będę poświęcał? To musi być konkret. To nie tak, że wiesz, tam pogadamy coś tam. Nie, to musi być konkret. Amen.